Nowenna do Anioła Stróża. Dzień czwarty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Mój troskliwy lekarzu, naucz mnie walczyć i pomóż wyleczyć się ze złych przyzwyczajeń i licznych niedostatków nękających moją duszę. Aniele Boży, najdroższy opiekunie, któremu powierzyła mnie Jego miłość. Każdego dnia stój u mego boku, by oświecać i strzec, rządzić i prowadzić. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Litania do Anioła Stróża. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Anielska, módl się za nami. Święty Aniele, stróżu mój, módl się za nami. Święty Aniele, przewodniku mój, módl się za nami. Święty Aniele, doradco mój, módl się za nami. Święty Aniele, opiekunie mój, módl się za nami.
Święty Aniele, miłośniku mój, módl się za nami. Święty Aniele, duchowy bracie mój, módl się za nami. Święty Aniele, nauczycielu mój, módl się za nami. Święty Aniele, pasterzu mój, módl się za nami. Święty Aniele, pomocniku mój, módl się za nami. Święty Aniele, pocieszycielu mój, módl się za nami. Święty Aniele, patronie mój, módl się za nami. Święty Aniele, obrońco mój, módl się za nami. Święty Aniele, wodzu mój, módl się za nami. Święty Aniele, zachowawco mój, módl się za nami. Święty Aniele, od którego pochodzi natchnienie do dobrego, módl się za nami. Święty Aniele, oświecicielu mój, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Aniołom swoim Bóg rozkazał o Tobie, aby Cię strzegli na wszystkich drogach Twoich. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Boże, który w niewysłowionej dobroci swojej świętych aniołów dla naszej obrony posłać raczysz, daj nam, pokornie Cię prosimy, abyśmy opieką ich byli zawsze chronieni i wspólnym z nimi obcowaniem cieszyli się wiecznie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Święty Michale, broń nas w walce, abyśmy nie zginęli w dniach straszliwego sądu. Święty Michale, pierwszy obrońco Królestwa Chrystusowego, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.